Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ta osoba zrobi krok w moją stronę? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka kielichów, co wychodzi naprzeciw, trójka buław. Wynik, odpowiedź, rada, cesarz. Dołożę kartę, król buław. Na spodzie talii jest karta cesarzowa. I to może być tło czytania. To jest ładna kobieta, która się podoba. Sedno, dziesiątka kielichów. Rodzina, miłość, dom pełen miłości, poczucie jedności, dzielenie się z rodziną. To jest spełniony romans, spotkania rodzinne, bezpieczeństwo rodzinne. Ale jest haczyk, bo nie zawsze życie rodzinne musi być szczęśliwe. Mogą być również złe i nieprzyjemne chwile. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. To jest lęk przed byciem oszukanym. To jest arogancja, tupet, fałszywy przyjaciel. To też jest brak doprowadzenia do końca swoich spraw. To są kłopoty rodzinne, kłopoty w kontakcie. To też jest naiwność w ocenie innych. Wynik, odpowiedź, rada, cesarz i król buław. Pytanie jest, czy ta osoba zrobi krok w moją stronę? To odpowiadam, że tak. Ten mężczyzna jest bardzo zdecydowany. Jest konkretny, wie czego chce. Tutaj jest jakieś połączenie siły. Będzie włożony wysiłek, aby zrobić krok do przodu w nawiązaniu kontaktu. To też jest ojciec, ojciec rodziny. Powinny być również wyjaśnione i załatwione sprawy z przeszłości. Połączenie cesarza z królem buław zwiastuje nowy etap w życiu, z którym będą wiązać się same pozytywne aspekty. I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.